Cześć wam ludziska, witam was w kolejnym odcinku. Poprzedni odcinek skończyliśmy w tym momencie. I kolejny zaczniemy sobie w tym. To idziemy. Idziemy. O, amulet. Jest i amulet. Mamy zwój identyfikacyjny. Mamy zwój identyfikacyjny. dziesięć procent odporności na ogień. Zmniejsza otrzymywanie obrażenia o jeden punkt. No i to jest spoko. Akurat są tutaj szkielety, co napieprzają, plują ogniem, więc... O, pięknie. Jeszcze mamy do tego odpo- e, obronę większą. Odporność, obronę. Ciekawe, czy w tej krainie jest teleport. Wyżyny tam małe. Chyba nie. Odporność na ogień. Nie, tam zostawmy sobie tą kapliczkę. Kurwa, nie trafiłem. No, ale widzę, że troszkę damage'a już nam zadawają. Dobra. I znowu wytrzymałości nie mamy. A może mamy w ekwipunku? Nie mamy nie w ekwipunku. Ale na szczęście szybko się ładuje. Dobra. Dobrze jest. Dobrze jest. Dobrze jest. Jest dobrze, fest. Kolejny amulet. Są mi, są mi dziewice. Mamy ich dziewice. O, już tu jest. Zajebiście, dobrze. Pięknie poszło. Tu jest szaman. Tam jest szaman. I tu jest kolejny. Idzie, idzie, idzie. Ile tu jest? Jest!
<laughs> Ale rozpiździel. Dobra. Żywotność. Umiejętności. No, zobaczmy, co to jest. Przypisz umiejętność do kółeczka. Okej. Tu jakaś jaskinia jest, ale do jaskini nie będziemy wchodzić. Do tych, co nie musimy. Bo to by... Ojej, ta seria by za długo trwała. Wydaje mi się, że to jest akurat... Znaczy, no... Pff, jakbyśmy wchodzili, to na pewno bym miał większy level i by mi, by mi było łatwiej. A wydaje mi się, że na razie to nie jest potrzebne. Najwyżej jak będę widział, że faktycznie bardzo ciężko nam idzie, to poza nagraniami będę sobie chodził i expił postać. Dobra, nowy skill, nie? Co my tu mamy? A, taka obszarówka to jest. Może być dobre. Nie, idźmy sobie tak. Naładujmy sobie wytrzymałość, bo zaraz zaraz by się nam skończyła. O, fajnie. No, daje radę, no. Skill daje radę nowy. No, troszkę go, go ulepszymy i będzie. Dobrze. O, wytrzymałość na ogień sobie teraz możemy wziąć. Manę sobie weźmiemy. I co? I nic. Idziemy dalej. Nie wiem, tutaj chyba nie ma tego, tego. Tego teleportu. Nie, już, <laughs> już myślałem, że to jest to. Ale dobra, spoko. Czujesz przypływ siły? No właśnie nie czuję. Ale okej. To idźmy sobie tutaj. Tu jeszcze szkielet się znalazł.
Tym, tym. Klasztor. Klasztor. Ej, no kurwa, kozacko to wygląda. Tu tak ubogo, a tu tak na bogato. Fajnie, zajebiście. <laughs> O Jezus. To jest jakiś szaman. Fajnie, fajnie. Złej identyfikacji. Złej identyfikacji. Jeden do zręczności. No chyba nie bardzo. O, Robercik, dawaj. Yeti. <laughs> No kurde. Ej, tam szaman gdzieś jest. Tu jest, kurde, zasraniec. O, portal, portal zajebiście. osiem mamy sztuk już. Albo dopiero. Kolejny. O, i jest. No i super. Kurde, tak właśnie myślałem, że on będzie tutaj. Później poziom pierwszy. Monaster i poziom drugi. No dobra. Ile tu jest? Kurwa, nie tak. Diament, leczenie. Mana, mana i szabla.
Już nic więcej.
I leczenie, dobra. Pieprzyć tą szablę. Tu jest, to wyczyszczone jest. Ktoś tu jeszcze jest.
Muszę już nic więcej.
Nie uniosę już nic więcej.
Dobra, chłopie, nie panikuj. Idziemy do miasta i będziesz pusty jak bęben. Na szybcioszka, na szybcioszka. Oczywiście standardowo do Deckarda Caina.
Miłego dnia życzę.
Coś tu jest ciekawego, no nie, nie. O, tu możemy przecież. Cyk. I to chyba wszystko.
Tak?
Sprzedać. trzydzieści dwa siły, dobra, to jest... To sobie zróbmy tak. Teraz tyle na zręczności to nie. Rzucanie czarów. Na truci... O, na truciznę to w sam raz na Andariel. Jeden do energii. Dobra. Na truciznę. Czy... O, no i dobre. To sobie sprzedajmy. To też. To, to też. O, i dobre jest. Co my tu mamy? Aha, no, runę. Runę sobie schowamy. Dobra, na szybko. Na szybko, dobrze, dobrze jest. Kurde, widzicie? Nie trwało to długo. To nie ma co panikować, to jest pyk, pyk, pyk i koniec. Fajnie. Co ty mi tu, kurde, wzywasz? Robisz jakieś, kurwa, czary mary. Dobrze. Yeti. Tam wydupiaj do. <laughs> Gdzie? Skąd jest Yeti? Z lasu, nie? Z lasu. A jak się nazywał ten? Ta duża stopa, ale mm, co mieszka w Himalajach. Bo wiem, że jest Yeti. Wiem, że jest wielka stopa. Sasz, szas, Sasquatch. Czy jakoś tak jeszcze jest? Ta, ta Yeti na pewno jest w tych terenach mm, śnieżystych. Wielka stopa jest w terenach, no, liściastych. <laughs> Dobra. O kurwa, co tam jest?
Za mało many.
Za mało many.
Kurwa, jaki narwany. Tu jest szafirek. Znaczy oni, ale jak oni kurwa wparzyli w nas. Choćby naćpane byli futrem. Na pewno się nafutrowali. Ćpuny. Tutaj studnia jest.
Za mało many.
Kurwa, jak za mało many. Dawaj ich, Robert. Mana, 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 mana.
Nie uniosę już nic więcej.
<laughs> Jak go zmiotło. No i dobrze, po chuj podskakiwał. Tu tak, tu i tu. Dawaj trójząb. To się przydała. Mana by się przydała tutaj. Dobra. Eee, młot, nie? Musimy, kurde, dla Charsi młot znaleźć. Gdzie on jest? W koszarach? Zaraz sobie zobaczmy. W koszarach, tak, dobra. A tu szukamy tego młota. Wydaje mi się, że będzie gdzieś tutaj, po lewej stronie. O kurde!
Nie uniosę już nic więcej.
Już jesteś full, tak? Umiejętności. Dobra, idźmy tu. To żywotność. Dobra, idziemy dalej. Ale krwi, tu też tyle krwi jest. Ha! Tu nie ma nic. A tu jest rzeźnia.
No, fajnie. Kurde, rozległe to jest. Bardzo to rozległe jest, no. Dobra, no to chodźmy sobie tutaj. Cykniemy. O, fajnie. O! <laughs> Mana. Co ty gadasz? Poziom pierwszy? Nie, nie, nie. Tak nie może być. Musimy znaleźć, kurde, młot. Młot dla naszej przyjaciółki. Ech, myślałem, że to będzie po lewej stronie, a to się okazuje, że to jest po prawej. Mamy wytrzymałość. Użyjmy sobie, przepraszam. Okej. I teraz tutaj. Jest! Kowal! Chodź tu ty kurwa parywo.
Za mało many.
Za mało many. No patrzcie co za... Dawaj go! No i poszł. Poszł up.
Nie uniosę już nic więcej.
Dobra. Portalik.
Dobry wieczór.
Pozdrawiam cię.
Pozdrawiasz mnie. To sobie sprzedamy. To też, to też. To też. Tu mamy jeden z dwunastu, a tu mamy pewnie dwanaście. Tak jest. A to nam daje odporność na ogień. A pieprzyć to. Chociaż możemy zrobić tak, patrz. Patrz, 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 patrz. Tak możemy zrobić. A to damy sobie tu. Ju, ju. Co to za dźwięki były? Ej, no kurde, ducha nie ma. Nic mi nie mówicie, że duszka nie ma. Kacperka nie ma.
Hmm, Charsi będzie wdzięczna za odzyskanie Mallusa.
Na pewno. Patrzcie, jakie powitanie. Spieprzać. Ciupla, tu nic nie ma. Fajnie. Gdybym wiedział. Dobra, czyli co? Kościk wykonany, została Andariel teraz. Do zabicia. No, rusz ty dupsko. Została Andariel do zabicia. No, trochę to potrwa, zanim tam do niej dojdziemy. Kurde, ona jest tak głęboko. No nic. Dobra. No to idziemy, to szukamy teraz.
Pręty nie zatrzymają sił natury.
To szukamy teraz. Jo. Ja myślałem, że ich tu więcej jest. Dobra, idźmy sobie tu. Jaki tam młyn! Kurwa, świetnie. <laughs> Rzeźnia. Mamy rękawice. Mana by się przydała. O, tu jest. Wyjazd! No, dobre. O, topaz. Zadanie, dobra, dobra, to sobie, to tam sobie pogadamy z nią, jak przy okazji w mieście będziemy. Nie ma co teraz tracić czasu, żeby tam ekstra do miasta iść, żeby tylko z nią porozmawiać. Myślę, że jeszcze wytrzyma te parę minut bez swojego młota. A bez młota to nie robota. Zwój identyfikacyjny. dwadzieścia siedem siły. siedemnaście obrony.
Ale my nie mamy na tyle siły. Chociaż wydaje mi się, że jak teraz dostaniemy level, to pójdę sobie w pięć punktów na siłę. To jest, kurde. Spieprzać. O.
Potrzebuję many.
Potrzebujesz many. Mikstura wzmocnienia. La, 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 la. Tu, co my tu mamy ciekawego? Nie, nic tam ciekawego nie było. Jest. Haha. Dobra, jak już tu jesteśmy.
Miłego dnia życzę.
Dzięki, dzięki. O, cyk.
Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa.
Nie ma problemu.
Teraz mogę nasycić jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą.
O. Co by jej tu dać? A może na razie nic jej nie damy.
Nie tutaj.
Handel. Osiem. Nie, mamy lepsze. Dobra. A tą zbroję sobie damy do schowka. I jak dostaniemy level, to,
To oczywiste, że naszym wrogiem jest demoniczna królowa Andariel, która przeciągnęła członkinie zakonu na złą stronę i zbezcześciła ich klasztor.
to ją ubierzemy.
To nie wróży nam nic dobrego. W starych pismach Horadrimów jest napisane, że Andariel i inne pomniejsze zła pokonały Diablo, Mefista i Baala, a potem wygnały ich z piekła, skazując na banicję w świecie śmiertelników.
Hmm, ciekawe.
Zanim zamknięto ich w kamieniach dusz, trzej diabelscy bracia wyrządzili ludziom wiele złego. Obecność Andariel może oznaczać, że siły nieczyste znowu sprzymierzyły się z Diablo i jego braćmi. Jeśli to prawda, to grozi nam wielkie niebezpieczeństwo.
Wielkie niebezpieczeństwo.
Musisz ją zgładzić, zanim zło opanuje klasztor na stałe i na zawsze zagrodzi drogę na wschód.
Na wschód. Pamiętajcie, zawsze na wschód.
Dobra. Wiecie co? A zatrzymajmy sobie już ten odcinek. Zatrzymajmy. Zakończmy sobie już ten odcinek. A co? Chociaż raz będzie taki krótki. A co? Dzięki za oglądanie i zapraszam was do kolejnego odcinka. Albo na moją inną serię. Resident Evil. To na razie.